Witajcie, witajcie kryptomaniacy. Dzisiaj mówimy o grze Star Atlas, grze, która jest budowana na Solanie z Unreal Engine 5 bodajże, tym ostatnim. Grze, która będzie powstawać przez kilka lat. Grze, która ma być jedną z ciekawszych gier w ogóle, w porównaniu nawet do naszych normalnych gier, nie tylko gier na blockchain. Wypuścili oni, no oni robią takie małe gierki teraz w miarę możliwości, jak ta gra powstaje, żebyśmy mieli co robić. I wypuścili oni grę numer 2 o nazwie Sage Labs. Ta gra ma nas przyzwyczaić do tworzenia flot, tworzenia minerałów, kopania minerałów, tworzenia surowców, przetwarzania tych surowców w wyższe poziomy oraz na końcu tworzenie statków kosmicznych i oczywiście albo ich używanie później w grze, albo po prostu sprzedawanie i na tym zarabianie. I jest to realny sposób zarabiania prawdziwych pieniędzy, ponieważ tutaj te statki możemy sprzedawać albo za token Star Atlas, albo za USDC, czyli dolary na Solanie. I te dolary możemy zamienić sobie na złotówki, dolary, funty, to na co tam potrzeba. Czyli prawdziwe pieniądze z wirtualnej gry. I mamy tutaj taką sugestię na początek. Jeżeli mamy małe środki pieniędzy, możemy zacząć przez tak zwane skanowanie. Jak klikniecie sobie podłączycie swój portfel, to zobaczycie, jak to się robi. Oczywiście tutaj na komórce tego nie mogę zrobić. Polecam zobaczyć inne firmy, również anglojęzyczne, które tłumaczą dokładnie, jak to zrobić. Jeżeli nie wiecie, jak się tutaj posługiwać portfelami i tak dalej. Ale jeżeli to wiecie, podstawy macie, to potrzebne Wam będzie przejść tutaj na starą grę, czyli play.staratlas.com. Nowa gra to jest labs.staratlas.com i w starej grze musimy sobie kupić statki tu w Marketplace. Czyli klikamy na Marketplace. I uwaga, jest haczyk oczywiście. Dostajemy, można zarobić między 5 a nawet 35-40 dolarów dziennie. Czyli to są dobre pieniądze. Ale trzeba wydać najpierw minimum około 250-300 zł. Bo trzeba kupić najprostsze statki kosmiczne, którymi będziemy tego skanowania, czyli tego klikania robić. I pokażę Wam, który to jest statek. Najtańszy statek w tej grze kosztuje około 5 dolarów z kawałkiem. To jest ten Fimbul Airbike. Jak sobie klikniecie, zobaczycie na ceny.
To zobaczcie, oryginalne ceny tego Star Atlasa to było około 15 dolarów. Teraz ludzie sprzedają je już za 5 coś. 5,90 jest teraz, ale z rana dzisiaj były za 5,30 nawet. No czyli można sobie liczyć tak 5,50, potrzebujecie ich 10. I nie więcej, nie mniej, ponieważ chodzi o liczbę ludzi na statku. To jest najtańszy statek, czyli ma jednego człowieka. Potrzebujecie 10, czyli taką tworzycie flotę 10 statków i skanujecie. Jak stworzycie flotę 100 statków, to i tak więcej niż 10 nie dostaniecie. Czyli tworzymy jedną flotę po 10, później drugą flotę po 10, później trzecią flotę po 10 i klikamy raz na minutę, dwa razy na minutę, trzy razy na minutę. Jak mamy 10 flot, to 10 razy na minutę. Jak już mamy 10 flot, to na bank dostaniemy to SDU. 10 tych SDU albo 20 tych SDU na minutę. I te SDU to jest najdroższy w tym momencie surowiec, jeśli chodzi o tę grę. I można go kupić, ale się nie opłaca kupować. Bardziej się właśnie opłaca siedzieć i po prostu klikać, a później ewentualnie to SDU sprzedawać za inne surowce lub sprzedawać nawet i kupować inne statki kosmiczne. I tak to działa. Czyli kupujemy sobie 10 takich bajków, musimy wydać powiedzmy 300 zł. Wydajemy 300 zł, będziemy potrzebować jeszcze taki inny surowiec, który umożliwi nam skanowanie. Oczywiście to prościej się robi, jak wszystko można podłączyć, a na komórce nie mogę się podłączyć portfelem niestety. I potrzebujemy toolkit. Te toolkity, tam powiedzmy kilkadziesiąt, chyba nie dużo ich trzeba. One kosztują grosze. Widzicie, cena to jest cena w Atlasie, czyli to jest 0000 coś tam dolara, czyli to są mniej niż centy. I to kupujecie, ładujecie na statek, później przerzucacie to z tej playstaratlas.com na portfel, później z portfela wrzucacie na Labs i tam w Labs się logujecie i po prostu wlatujecie sobie z tym statkiem poza bazę i możecie skanować i zarabiać. Jak już uzbieracie w miarę powiedzmy 10 flot, będziecie mogli powiedzmy 10 razy na minutę kliknąć, to już jesteście na poziomie tych 30 dolarów dziennie na chwilę obecną, bo wiadomo, więcej ludzi dociera, dołącza się do tej gry, bo chce zarabiać za klikanie, każdy chce zarabiać za klikanie. No i może się to zmienić. Na razie to jest około 30 dolarów, ale wiadomo, trzeba się poświęcić kilka dobrych godzin, jak nie lepiej 8 godzin może nawet, żeby takie sumy zarobić. Wiem, że niektórzy potrafią wyklikać 6000 tych SDU w ciągu dnia. No to chyba siedzą po 12-14 godzin. Jak ktoś ma <laughs> nudną pracę i może w pracy, to jak najbardziej. No i wtedy możecie sobie za to SDU kupować powiedzmy surowce. Na przykład.
Surowce te najprostsze, z których się robi te bardziej wartościowe surowce, a w końcu statki, są teraz tanie, bo jesteśmy w rynku niedźwiedzia. Więc nawet się bardziej opłaca te surowce kupować niż tak na dobrą sprawę kopać. Dlatego polecałbym na razie klikać to SDU, to SDU sprzedawać i kupować te podstawowe surowce. A jak już będziecie mieli dużo rowerków, dużo statków kosmicznych, to możecie robić wszystko. Możecie sobie klikać, możecie sobie kopać, możecie sobie tworzyć wszystko w jednym. Naprawdę może tutaj fajnie tą ekonomię rozwinąć, tak, że w końcu będzie ta gra zarabiała Wam pasywnie. Czyli klikniecie już tylko parę razy dziennie, a będziecie mieli tego tyle przez rok, do roku 2025 naprawdę możecie rozbudować tą grę i mi się wydaje, że te zarobki będą porównywalne z Polską, a jak nie lepiej, wypłatą miesięczną za praktycznie nic nie robienie. Zwłaszcza, że jesteśmy na początku rynku byka i naprawdę wiele może ludzi zaskoczyć. Ja tutaj jestem bardzo pozytywnie nastawiony do tej gry, bo wszystko, co robią, jest bardzo przemyślane. Nie widziałem innej produkcji w krypto, która pozwoliłaby w miarę ciekawie tutaj jakoś zacząć tą grę, bo są inne gry, ale no wiadomo, to trzeba siedzieć na dobrych kompach i cisnąć. A tutaj mamy takie fajne początki. Uczymy się ekonomii, tworzymy sobie i to wszystko jest kompatybilne w przyszłości. Czyli jak ta gra już powstanie, to co teraz zrobimy, zarobimy, czy w ogóle stworzymy, będzie można używać w prawdziwej grze. A wtedy dopiero wtedy zobaczymy, jakie będą wartości tych surowców, tych statków. Te statki teraz chodzą po 300, po kilkaset, po nawet kilka tysięcy dolarów, te najdroższe. No ale wiadomo, im droższy statek, tym dłużej trzeba go robić, tym więcej potrzebuje surowców, czyli tym więcej potrzebujemy statków, żeby to wszystko wytworzyć. A jeśli chcemy mieć dużo statków, to musimy, uwaga, co? Klikać. No chyba że mamy dużo pieniędzy i nie chcemy klikać, to możemy to SDU sobie kupować. Ale to zależy od każdego indywidualnie. Uwaga, jeżeli chcecie kontynuować ten filmik, to zapraszam na YouTube, bo na TikToku kończy się nam czas i zaraz mnie wyłączy. Dobra. Co jeszcze możemy zrobić? Oczywiście, jeżeli mamy pieniądze do wydania, możemy sobie kupić takiego Armstrong Tip. To jest typowy kopacz. Czyli jak my sobie klikamy po te SDU rowerkami, możemy sobie kupić takiego kopacza. Jego można dać na staking w tej pierwszej grze, czyli tutaj właśnie playstaratlas.com i on po prostu będzie sam pasywnie, już nawet nie musimy nic robić, nic klikać, chyba że tylko to zebrać co parę dni, tworzył te podstawowe surowce. Nie super podstawowe, ale te takie jak paliwo i tak dalej, które są nam potrzebne później do poruszania się na mapie i w ogóle do tworzenia różnych rzeczy na mapie. To jest takie włącz i zapomnij, czyli coś ciekawego. No a na to trzeba wydać, jak tu widzicie, 350 dolarów. Czyli włącz i zapomnij w tym momencie i nie zarabia super dużo, Nie tak jak dużo jak przez klikanie oczywiście, ale zawsze coś jest. Miejmy na uwadze to, że w rynku byka to wszystko będzie dużo droższe. Więc nawet jeśli teraz kupimy coś, co nam się nie będzie przydawać, to możecie to od razu sprzedać. Wszystko tutaj można kupić i sprzedać bez problemu. Bo to wszystko są, każdy produkt, każdy statek, każdy surowiec jest osobnym NFT, którym można handlować z innymi ludźmi. Widzicie, ten statek jest teraz tańszy. Ludzie sprzedają go taniej, bo mamy rynek niedźwiedzia. Oryginalna cena tego statku to było 430 dolarów. Zazwyczaj jak kupujecie różne rzeczy tutaj też, to kupujcie w Star Atlasie, bo jak porównacie sobie, to w Star Atlasie ceny są niższe. Ludziom się nie chce mnożyć, ludzie wolą stabilność i teraz w Star Atlasie jest ich więcej, więc używają większych cen, bo jest większa płynność. W Star Atlasie jest mniej ludzi, większe spready i można dorwać te same rzeczy nawet połowę, jak nie lepiej taniej. Także różnice są kolosalne. Wszystko przez to, że na razie jest mało ludzi w tej grze. Można naprawdę, używając samego Star Atlasa do zakupów, pięciokrotnie co najmniej taniej, albo zwiększyć swoje możliwości kupna, jeśli kupujecie w samym Star Atlasie. Ale to oczywiście trzeba wziąć kalkulator, pomnożyć. Jeden Star Atlas teraz kosztuje 0,00146 centa, czyli nawet nie jedna setna, jedna tysiączna z kawałkiem centa. Dobrze mówię? Nie, jedna tysiączna dolara, tak? Jedna dziesiąta centa, troszkę więcej. Więc to są grosze. Same te Star Atlasy pójdą fajnie do góry w rynku byka, także jest dobry moment, najlepszy moment chyba na start, żeby się w to bawić. Dlatego też postanowiłem zrobić ten filmik dla tych, co mają czas, nie za bardzo mają pieniądze. Po pierwszych wydaniach 300 złotych możecie sobie klikać i budować więcej. A jeżeli chcecie wydać więcej i zacząć szybciej, to wiadomo, macie takie możliwości. I tak, ten Armstrong Tip, wiadomo, to jest coś dodatkowego. To nie są jakoś niesamowite duże, duże sumy, ale zawsze coś, na czym można tutaj zwrócić uwagę. Później wejdzie inna wersja tej gry, większa, będą większe możliwości zarobku. Mi się wydaje, że tak przez ten rok czasu naprawdę można tutaj, skupiłbym się bardziej właśnie na tych SDU, czyli tym klikaniu oraz za to, albo za Star Atlas kupowaniu podstawowych surowców. Mniej na tym tworzeniu tych wyższych surowców, no bo na to marnujemy czas, który możemy w tym czasie po prostu zdobywać więcej surowców. A jak już będzie rynek byka i ludzie będą wariować, jeśli chodzi o tworzenie, granie i tak dalej, to ceny będą dużo inne. Wtedy można sobie pomarnować trochę czasu i potworzyć. Albo po prostu tworzyć sobie te różne, różne rzeczy, jak już Jak już śpimy, bo duże ilości przetwarzają się po 8, nawet 12 godzin, czyli spokojnie można pójść spać, włączyć, niech się coś tam tworzy, obudzić się i to sprzedawać na przykład i kupować sobie więcej bajków i tak dalej, i tak dalej. Strategii jest multum, gra się rozwija, coraz więcej statków jest, coraz więcej budowli i naprawdę można tutaj fajnie sobie zdziałać przy małym, małym takim funduszu, starcie czy wydatku początkowym. To tyle. Sprawdźcie sobie, polecam. Do następnego. Crypto Bros.